Siemanko. Mm, godzina dziesiąta jeden. Z bólem głowy wstałem. Wczoraj było nieźle. Ognisko w górach to jest mocny temat. Zwłaszcza z ludźmi, którzy tutaj imprezują od wielu, wielu, wielu lat. Szybko się... Miałem się w ogóle wykąpać wczoraj. Już się nie będę kąpał, bo mi nic nie wyschnie, nie mam barcznika. Więc chyba odpuszczę tą kąpiel. Idę się szybko najeść, umyć, tak odświeżyć. Już tam się myłem trochę chusteczkami nawilżonymi. No i co? Zbieram się, nie?
Godzina jedenasta trzydzieści, schronisko mam, jak widzicie, pięćdziesiąt metrów za sobą. No i widzicie, to jest ten dylemat. Albo się dobrze bawisz i odpoczywasz, odpoczywasz po prostu głową przede wszystkim. Spędzasz czas z niesamowitymi ludźmi. Albo ciśniesz na wynik i, i idziesz te szlaki, tak, żeby yy, mieć ten dzienny dystans zrealizowany, tak? Yy, ja wychodząc o jedenastej trzydzieści na pewno nie zrealizuję dystansu. O, i słyszę, że jeszcze telefon mi dzwoni, bo w chatce nie było zasięgu. Znowu jest sytuacja, że pada tyle co nic. Dodatkowo dookoła jest piękna mgła. Czyli pogoda jak wczoraj. No i aby się to nie zmieniło. No bo ja lubię, tak? Mówiłem wczoraj, że uwielbiam taką pogodę. No i w sytuacji, kiedy jest delikatna mrzawka, to zakładamy sobie bluzę termoaktywną, która będzie takim buforem. My ją ogrzewamy od spodu, tak? Swoim ciałem. A woda, która na nią kapie, delikatnie wsiąka i za chwilę odparowuje i tak naprawdę nie mamy dyskomfortu do poczucia wilgoci i zimna. Eee, tylko jest cały czas komfort, nie? Natomiast jakbyśmy założyli kurtkę membranową, którą miałem chyba na poprzednim filmiku, tuż po wyjściu ze schroniska, bo wczoraj padało mocniej, no to za chwilę na podejściu pocą nam się plecy, musimy częściej się zatrzymywać, robić pauzy, żeby się nie zatrzeć i nie zapocić. I to nie ma większego sensu.
Suszy mnie niesamowicie po tej wczorajszej nocy. Słuchajcie, na stole było trzy i pół litra cytrynówki, woda, e, no i oczywiście piwo. Także możecie sobie wyobrazić, co tam się działo. E, nie chciałem to filmować jakoś specjalnie, e, bo nie o to chodzi. Ale no, była pełna kultura, mega przyjemni ludzie. Był wieczór panieński, także dziewczyny no, najpierw zaczęły świętować przy swoim stole, tam niejako obok nas, a później usiadły przy ognisku, już zrobiło się chłodno. No mega wesoło, fajnie. I mam chyba małą przebitkę, jak dziewczyny śpiewały. Także pewnie już wam to wkleiłem w poprzednim odcinku. <laughs> Okej, to tyle. Idę sobie dalej, co chwilę się będę nawadniał. Dobrze, że jest takie wilgotne powietrze, bo jakby była susza, to uuu. Niewątpliwą wadą pokrowca przeciwdeszczowego na plecaku jest to, że później całą dupę masz mokrą, bo wszystko spływa po plecaku i na tyłek. No i e, jak szliśmy główny szlak beskidzki w zeszłym roku, mieliśmy taki patent, że wrzucaliśmy po prostu do pokrowca tam pod spodem, pod plecakiem kawałek kamienia. I wtedy e, no kap-, jakby woda kapała tam, gdzie był ten kamień, tak? Czyli, czyli no nie wszystko leciało na dupę. W tym momencie o tym zapomniałem i oczywiście cały tyłek e, zamoczony, kiepsko. E, wiem, że jest to schronisko P T T K u, powinienem tam dojść za, nie wiem, dwadzieścia minut mniej więcej, ale już mi było tak zimno, że jednak się zakułem w membranę, bo mocniej zaczęło e, wiać tutaj od tej strony. No i tutaj z lewej strony cały jestem przemoczony, łącznie z dupą, nie? Ale na szczęście jest ciepła herbata e, ze schroniska, woda gotowana na piecu tradycyjnym, także grzeje. <laughs> Zobaczcie, jaką fajną wiatę znalazłem. Eee, w ogóle to jest pierwszy moment, kiedy musiałem zmienić baterię. Całą elektronikę trzymam w takim jednolitrowym e, worku Deutera, dwadzieścia pięć gramów waży. Mam tu ładowarki, jakieś, wiesz, wszystko co elektroniczne i czułe na wilgoć. I w sumie dobrze, że go stosuję, bo noszę to w klapie, a patrzcie, jaka klapa jest mokra, bo pokrowiec przeciwdeszczowy niestety nie dał, e, nie zdał egzaminu. E, tutaj jest punkt widokowy. Pokażę wam, jak to wygląda. Patrzcie. Nie wiem, czy jest fokus, czy nie. E, Beskid Wyspowy, Gorce, Beskid Makowski, Tatry, Beskid Żywiecki. Jeszcze fajnie ten wyszczególniony, które szczyty. E, no ale u mnie to wygląda niestety tak. Czyli dosyć kiepsko. O, ktoś jedzie samochodem, możliwe, że ze schroniska. Tam.
Przepyszne jedzenie. E, jadłem tam e, flaczki, a jestem koneser, koneserem flaczków, także wierzcie mi, że jak ja mówię, że są smaczne, to są zajebiste. E, za flaczki zapłaciłem jedenaście złotych. E, do tego piwko, nie pamiętam ile, około siedmiu. E, no i czuję się jak młody Bóg. Trochę aparat podładowałem w międzyczasie. W ogóle poznałem taką dziewczynę, z Ukrainy przyjechała. E, no i biega po górach. Eee, mówi, że wcale jakoś tam profesjonalnie się tym nie zajmuje. Mówię, a jakie dystanse? Siedem dyszek. Szanuję. <laughs> Siedem dyszek przebiec to ja myślę, że e, no jednak trzeba mieć nogi ze stali. Podziwiam. No i trochę pogadaliśmy, podpowiedziała mi w, w kwestii zakupu butów, bo e, stoję właśnie przed zakupem takich butów trailowych typowo. Także jak kupię, to pewnie coś tam będę o tym gadał. Eee, chciałem Salomony, ale powiem wam, że przymierzałem wszystkie, jakie były w sklepie i wszystkie były za małe. Eee, bo ja potrzebuję czterdzieści pięć i pół, a oni mają zaniżoną rozmiarówkę i nawet sześćdziesiąt i chyba tam dwie trzecie czy, czy coś takiego były za małe. Więc kiepściała. Eee, no i po rozmowie z, z tą dziewczyną, nie wiem, czy się na e, buty z Decathlonu nie zdecyduję, bo ponoć są świetne, a tylko dwie i pół stówy kosztują. E, co do moich zastosowań, no nie oszukujmy się, wcale nieprofesjonalnych, e, bo przejście trzydziestu kilometrów z takim plecakiem to nie jest profesjonalne zastosowanie. To myślę, że, e, że byłaby fajna opcja. A właśnie szukam jakieś lekkie buty, bo czasem są takie trekkingi, gdzie potrzebuję albo tylko lekkie buty, albo właśnie lekkie buty plus wysokogórskie, które ważą bardzo dużo. E, bo ponad dwa kilo chyba mój zestaw waży. I w takiej sytuacji fajnie by było właśnie mieć leciutkie buty biegowe, e, które później wrzucam do plecaka i właściwie ich nie czuję, tak? No dobrze. E, musiałem się kawałek cofnąć, bo tutaj jest szlak żółto, żółto-czarny. E, I odbijam teraz tam. Do usłyszenia. To już chyba trzeci dzień, jak pada w Beskidach. No i z reguły to jest tak, że jeżeli pada, nawet nie jakoś mocno, tylko tak siąpi całymi dniami, no to beskidzcy piechurzy mają e, nie lada trudność w pokonywaniu e, takich szlaków, nie? Popatrzcie, co się dzieje. Także w butach biegowych no, byłoby ciężko. Nie ma gdzie zejść na bok właściwie.
Także chyba dobrze, że nie kupiłem tych butów biegowych. Zdecydowałem się na te, bo sprawdzałem prognozę pogody. No i dokąd sięga prognoza, to dotąd ma lać i to coraz mocniej właściwie. Nie jest to jakieś wyjątkowo pocieszające, ale tak jak mówię, no mi taka pogoda jakoś zbytnio nie przeszkadza. Jedyny minus taki, że nie ma widoczków, nie? A jeśli chodzi o przygotowanie buty, ciuchy, to jestem przygotowany na to. Taka uwaga dla osób, które chodzą z aparatem. To jest mega fajna opcja sobie go zawiesić na pasie biodrowym. Najlepiej z boku, tutaj niestety nie mogę przy tym plecaku. Eee, dlaczego? No bo jak pada, popatrzcie, to wszystko jest mokre. Body jest uszczelniony, obiektyw nie, ale to jest e, świetny obiektyw Samyangi. E, to jest stara szkoła, więc e, często mi moknie i nie ma z tym żadnych e, tam problemów. E, I popatrzcie, wkładam sobie aparat obiektywem do dołu, więc wszystko sobie ładnie ścieka, wsiąka w torbę, później odparowuję. E, najbezpieczniejszy sposób przenoszenia aparatu. Poza tym, jeżeli jakieś syfki mi wpadły tam do środka przy zmianie obiektywu, to automatycznie też nie przyklejają się do matrycy, tylko spadają z powrotem na obiektyw i przy kolejnej zmianie będzie je można wydmuchać. Także jak nosicie aparat, to polecam szkłem do dołu. No i tak to przymocowałem do plecaka, może od razu pokażę. Mam takie e, wielokrotnego użytku trytytki. Wciskamy guziczek i można odpiąć. Jest taki guzik. Polecam wszystkim. Świetna rzecz, niewiele waży, lepszy od karabinków metalowych. Szybkie, wygodne, no i wytrzymałe bardzo. Słabo widać, bo zaparowany. Tak mnie przemoczyło, że musiałem zrobić znowu pit stopik. Jest bar Jowisz tutaj e, na wiosce. E, polecam, smaczne jedzonko, nie jest jakoś specjalnie drogo. A obok jest sklep spożywczy Otido i przy zakupach za piętnaście taka e, można zrobić wypłatę, bo tutaj nie ma bankomatu, także też spoko. E, myślę, że cenne, cenne info. Lecę dalej. Fajnie garnią jest poprowadzony ten szlak. Popatrzcie, ile tu jest dół. Ciężko to oddać. No i idziemy tędy. No i zastanawiam się, gdzie dzisiaj spać. Bo przyznam szczerze, że w taką pogodę no nie uśmiecham się spać w plenerze pod tarpem, bo mi się nie chce później to zwijać wszystkiego mokrego. A wilgotność powietrza jest olbrzymia. Więc albo jakaś wiata, ale niestety tutaj mapy nic nie pokazują. Eee, Schroniska też żadnego nie ma. Było za mną chyba Leskowiec się nazywa, czy jakoś tak. To bym musiał zbaczać ze szlaku chyba w żółty szlak. No i trzecia opcja to coś na mieście, bo idę do miejscowości chyba Zembrzyce czy jakoś tak. To ewentualnie tam coś. No zobaczymy. Kolano mnie boli. I to dość mocno. Czuję, że mi spuchło, bo nie mogę nogi zginać. Więc powiem wam, że chyba kicha będzie z tym e, e, głównym szlakiem świętokrzyskim. Że chyba poprzestanę tylko na Małym Beskidzkim i ewentualnie jeszcze jakaś pętelka po Beskidach jakimś innym szlakiem. Nie lubię się poddawać i rezygnować z planów, ale no musiałbym tutaj naprawdę drzeć szybko i spać po prostu tam, gdzie mnie noc zastanie. Ale jest to niemożliwe, muszę spać w, w miejscach, gdzie, gdzie jest sucho, relatywnie sucho, bo oszczędzam na tym czas. I muszę co jakiś czas robić pauzy w jakichś knajpach, nie knajpach. Eee, właśnie dlatego, żeby się wysuszyć, no bo całe spodnie miałem przemoczone od tego deszczu. Zresztą popatrzcie, jak wyglądają nogawki. Całe w błocie. Dobrze, że wziąłem te buty. <laughs> Zobaczcie, co tam jest. Za jakieś pół godziny, godzinę będzie zachód słońca. A ja szukam miejsca na spanie i nic nie mogę znaleźć. Aparat już mam cały przemoczony, to telefonem filmuję. Eee, mijałem takie skupisko, nie wiem, sześciu, siedmiu domów. Jeden nowo postawiony, taki naprawdę na bogato, z beli, taki gorbych drewna. Eee, jeden był opuszczony. I to był duży dom. Były dwie pary drzwi wejściowych, które były zastawione pustakami jakimiś czy cegłami. Prawdopodobnie po, po to, żeby się nie otworzyły gdzieś tam pod wpływem przeciągu, bo zamki nie są zamknięte. No i drzwi były na taką zasuwę e, garażowe, e, ale bez kłódki. Czyli fajnie można by było tam nocować, ale widziałem to tak z godzinę temu. Więc chcę jeszcze wykorzystać te dwie godziny marszu, bo jako tako się idzie, jest płasko. Tylko że leje cały czas, no. Dzisiaj nawet na pięć minut nie przestało, cały czas pada. Już mam przemoczone spodnie. Na szczęście kurtka znowu daje radę. Salewy, polecam, jest świetna. No i zobaczymy, gdzie dzisiaj będę spał. Teoretycznie powinienem zejść do miasta. No ale nie uśmiecha mi się też spać w mieście, bo to nuda, nie? Najchętniej jakieś schronisko, którego nie ma. Eee, albo wiata. Pod tarpem też niechętnie, bo będę miał wszystko mokre później. Nie chcę mi się to zwijać.
No to co, następne nagranie pewnie jak już znajdę jakiś nocleg. Ej, chyba mam pomysł, jeśli chodzi o spanie na dziko. E, teoretycznie mógłbym ludzi w ogóle tutaj popytać, bo ciągle są małe wioski. I ja myślę, że bez problemu bym tu przenocował za darmo, czy nawet za trzy dyszki, czy za pięć. Z jedzonkiem. Ale jakoś tak wymyśliłem, że na, na dziko coś bym chciał. Eee, I szukałem jakiejś miejscówki. Słuchajcie, za mną jest stacja kolejowa Zembrzyce. Eee, obok jest trasa. Tutaj jest na, na tym wale jeździ pociąg, a tam jest duży wiadukt, yy, nad którym jeżdżą samochody. I myślę, żeby pod tym wiaduktem, tam powinno być sucho. Jak będzie sucho, to tam kimam. I będzie dobrze. Słuchajcie, znalazłem nocleg do spania. E, początkowo był pomysł, żeby spać pod tym wiaduktem. To jest niedaleko miejscowości Zambrzyce. Tam, gdzie się pali za mną to światło, to tam jest stacja kolejowa Zambrzyce. E, no i początkowo myślałem, żeby właśnie pod tym wiaduktem tutaj samochody jeżdżą spać. A tu górą, e, tym nasypem jeżdżą pociągi. Ale patrzcie na to. Tu jest taki kanał, że jakby dużo wody padało, dużo deszczu, no to po prostu melioracja, tak? Kors melioracyjny. A tu jest przepust do tej melioracji, ale że nie leje jakoś mocno dużo, w nocy też nie będzie jakoś mocno padać. Poza tym popatrzcie, ile tu jest zapasu. To jest taka głęboka, że łapę można wsadzić i to jest puste. No to jaki mam tu? Nie wieje, cisza, spokój, bezpiecznie. Jak mi dwa razy w ciągu nocy przejedzie pociąg nad łbem, to nic się nie stanie. A nie ma, nie ma opcji, żeby mnie tu ktoś znalazł. I właśnie takie, to, tego typu noclegi wam chciałem pokazywać na tym kanale. E, budżetowo i tak trochę z pazurem. Także rozkładam się i do usłyszenia. Słuchajcie, sprawdziłem prognozę pogody. Jest bardzo obiecująca. Jutro ma nie padać od godziny piątej. Czyli około piątej w nocy nad ranem przestanie padać. Fajnie, cieszę się. Mam rozłożoną, podwójnie złożoną plandekę, dmuchany materac z Decathlonu i właśnie ściągnąłem pokrowiec z plecaka i, i kurtkę. Są ustawione na kijkach i sobie schną, to wszystko ocieka. I szybko wskakuję w puchówkę. Muszę też ściągnąć te spodnie i założyć getry, bo yy, po prostu zimno mi jest, to jest wszystko przemoczone.
I prawdopodobnie zrobię tak, że na te getry założę z powrotem spodnie tylko po to, żeby je wysuszyć yy, własną temperaturą ciała. To będzie komfortowe, a przynajmniej mi wyschną. Yy, martwi mnie torba na aparat, bo jest doszczętnie przemoczona. Głupi jestem, że jej nie wsadziłem do plecaka. No i ta klapa plecaka nieszczęsna też jest przemoczona. Dobrze, że mam ten pokrowiec przeciwdeszczowy. No to tyle. Yy, także jak się obarbię z ciuchami, to yy, przyrządzę coś ciepłego do picia i jedzenia. Nie mam za dużo wody niestety, bo wylewałem po drodze, bo bolało mnie kolano, także tam delikatny zapas, nie wiem, z pół litra musiałem wylać. Więc jestem tak na styk, ale to była przemyślana decyzja, bo yy, jutro o świcie wchodzę do miasta, także kupię sobie coś. Powiem wam szczerze, że jestem tak niesamowicie zmęczony, jak rozłożyłem już cały sprzęt tutaj, to przyszła taka ulga, że udało się znaleźć jakieś bezpieczne i suche miejsce. Pojawiła się świadomość tego, że mam wszystko przemoczone, wszystko. No, prawie wszystko. No, kurtka wytrzymała, ale bluza pod spodem i tak była wilgotna, no bo wcześniej chodziłem bez tej przeciwdeszczówki. Buty delikatnie puściły, spodnie to już w ogóle były mokre, wszystko było takie, no wiecie, po całym dniu, tak. Rzeczy, których nie zabezpieczyłem w plecaku, worki przeciwdeszczowe albo na śmieci. A miałem worek na śmieci, tylko po prostu nie zabezpieczyłem. Od rana skacowany. Myślałem, że jak wczoraj nic mi nie przemokło, to dzisiaj też nie przemoknie. A skąd? No tak się piło, że kurtka puchowa delikatnie jest wilgotna. I co? I jakieś tam inne rzeczy też są delikatnie przemoczone. I strasznie bo nie boli jeszcze dodatkowo kolano. Więc jak się położyłem, więc jak się położyłem tutaj na matę, wszedłem do śpiwora puchowego, to zasnąłem na ponad godzinę i nie mam siły nawet zrobić kolacji. Muszę się za to wziąć, no trzeba coś zjeść ciepłego, ale nie mam siły. No i mam wilgotne buty w środku, powyciągałem wkładki. I zobaczymy, jak to będzie. Tam, tam, tam leżą wkładki. Tutaj jest, tutaj są moje pozostałe rzeczy, niestety w niewodoszczelnym worku. Spodnie tutaj są. Zobaczymy. Póki co jeszcze chwilę poleżę i może się wezmę za kolację. Ale nie będę już filmował, bo nie mam siły na to. Także do zobaczenia jutro.
Jak widać, muszę to przytrzymać jeszcze na takim wolnym ogniu przez jakiś czas. Warzywka już powoli się otwierają. Wołowinka też. Wygląda smakowicie. Tutaj już mam herbatę. Jest to mieszanka czarnej herbaty, jedna torebka. Eee, i herbaty z liści konopi. siedemdziesiąt procent i trzydzieści procent mięty, także będzie mega smacznie. No i tak się urządziłem. Nie wiem, czy to widać, czy nie. O. Ale gaszę światło, żeby nie było przypału. No i mamy kuskusik. Tak wygląda gotowy. Tutaj gadam sobie z Rafałem, <laughs> który żali mi się, że jest mocniej skacowany niż ja dzisiaj od rana. <laughs>
Którego nie widać, ale zaraz będzie widać, tutaj skasowany totalnie.
O, <laughs> leży, leży w łóżeczku.
Ludzie nie polecam.
Tutaj kuskusik. Powiem wam, że wyszło wyśmienicie, także zajadam się, popijam e, herbatką, czajem i, i gadam z Rafałem, także kończymy.